Cześć! Byliśmy ostatnio w Żabce i znaleźli... No dobra. Cześć! Trafiliśmy w Żabce ostatnio na limitowaną edycję nowych hamburgerów i postanowiliśmy je przetestować. Jeden z nich przetestowaliśmy już na live'ie, a dzisiaj spróbujemy takiego wołowinera z kozim serem. Nie mamy tu mikrofali, więc będziemy improwizować, ale mam nadzieję, że to się uda. Ciekawa jestem, bo tak, tu jest hutnej, nie wiem co to jest, z czerwonej cebuli, aromatyczny ser kozi, piklowana cebula, pieczony boczek, burger wołowy i autorski sos BBQ. Mam nadzieję, że ogólnie będzie smakowało. Ja wolę w ogóle hamburgera z wołowiną niż z kurczakiem, więc mam nadzieję, że będzie smakowało. Widać ten serek, myślałam, że to będzie, bo tutaj taki... Zobaczymy. Nie wiem, czy to jest cebula, ale ogólnie ona jest sina. Powinna być różowa, a wygląda na taką siną po prostu. No dobra. Troszkę ją podgrzeję tą bułkę, no bo wiadomo, że ona musi być ciepła, ser musi być roztopiony, więc mam nadzieję, że będzie cieplutkie. Ta opalarka nie ma dobrej mocy. Ser zaczyna się topić.
W ogóle nie wieje dzisiaj. Ciekawe, ile mi to zajmie. O! Tu się fajnie przypiekło z jednej strony, ale długo dosyć trzymałam. W ogóle wszystko mi się tu buja, nie? Co chwilę mi się przewraca. O! Jest cieplutkie. Troszkę od tej cebuli jest słodkawe, to tak nie do końca mi to pasuje. Jeżeli chodzi o kotleta, to taki klasyczny, znaczy nie taki ten, taka taniocha jak z marketów, te 5 kotletów za 3 zł, ale taki zjadliwy. Sera nie czuję w ogóle, żeby tutaj był. Niczym się nie wyróżnia kompletnie takim, że tak o, jak czuć te barbecue. Pierwsze co uderzenie takiego właśnie słodkiego posmaku po tej cebulce. Sosu mało co czuję, nie wiem. Takie jałowe dość. Nie wiem, może jakieś... Ja mam dziwny dzisiaj smak? Czy może drugi ekspert potwierdzi moje zdanie? Panie Leszku! Dobry, ale że tak powiem, tyłka nie urywa. Dziękuję. Z robakami.
Ja nie wiem, co w nim jest. Czuję boczek.
Bo jest tutaj boczek. Mhm.
A nie widziałem, co to jest za bułka, bo ja tam samochód kupuję, ja się skupiłem na samochodzie.
Ale jest ciężko cokolwiek powiedzieć coś więcej, że ta bułka czymś się wyróżnia. Jest to po prostu hamburger z typowym...
Ale wiesz co?
Ta cebulka nie wygląda dobrze. Bułka.
Jak każda ze wszystkich z Żabki. Nie wyróżniająca się niczym.
Ale były, na przykład kurczaker mi smakował, nawet o dziwo ta bułka wege mi smakowała. Bo to kompletnie jest takie jałowe. No,
Nie kupimy tego więcej.
nie pojadę po to więcej, aczkolwiek zeżrę to, bo jestem głodna.
Dogrzeję sobie. Trzymajcie się, hej!